Cześć kochani, z tej strony Klaudia Tarka Klatex i dzisiaj zapraszam Was na kolejną lekcję makijażu. Dzisiaj zajmujemy się tuszami do rzęs. Porozmawiamy sobie o rodzajach tuszy do rzęs, o tym, jak najlepiej aplikować tusz do rzęs na rzęsy. Mam tak naprawdę dzisiaj szeroki wachlarz różnych tuszy, od takich gęstych szczoteczek po mniej gęste, także myślę, że mam Wam na czym pokazać, więc bierzemy się do roboty.
Dzielimy maskary na takie cztery, można powiedzieć, kategorie. Maskary pogrubiające, maskary wydłużające, maskary wodoodporne i maskary kolorowe. Na pewno się spotkałyście z tymi czterema kategoriami. Czasami firmy jeszcze wymyślają jakieś tam dodatkowe nazwy do tuszy, ale głównie zadanie mamy pogrubiające, wydłużające, kolorowe, czyli nadają nam innego koloru niż czarny. No i maskary wodoodporne, wiadomo, dla sytuacji, gdzie potrzebujemy mega, mega wytrzymałego makijażu. W kwestii maskar pogrubiających mamy maskary, na których pisze najczęściej volume, na przykład to jest ta Maybelline The Big Shot Colossal. Ona jest maskarą zdecydowanie pogrubiającą rzęsy, ma dość taką gęstą formułę. Często właśnie te maskary, które są dodające gęstości, pogrubiające, mają zdecydowanie gęstszą formułę niż e, tusze do rzęs z mm, funkcją wydłużania.
I z maskar, które mam przed sobą, tak naprawdę te cztery mają najbardziej takie działanie pogrubiające. Niektóre z nich pogrubiają i wydłużają, ale tak naprawdę po nich widzę taki największy efekt pogrubienia z całej gamy Maybelline. One są właśnie takie moim zdaniem najfajniej dodające objętości i mamy tutaj Colossal wodoodporny, Big Shot fioletowy, Lash Sensational fioletowy i Big Shot czarny.
I chciałam Wam również pokazać szczoteczki, jak one wyglądają dokładnie. Tutaj mamy tą maskarę Colossal Waterproof. Jak widzicie, szczoteczka jest taka dość gęsta. Włoski nie są silikonowe, tylko są mięciutkie. I ta maskara, no nie dość, że jest wodoodporna, czyli bardzo długo się trzyma, to oprócz tego pięknie pogrubia rzęsy i też minimalnie je wydłuża.
Is a state of mind.
Kiedyś moim ulubieńcem była właśnie ta maskara The Colossal Big Shot fioletowa, w takim jakby złotym opakowaniu. Ona ma już zdecydowanie krótsze włoski niż poprzednia. E, jak widzicie, one są takie krótkie, też dalej miękkie, dzięki czemu właśnie ta objętość jest zebrana od najkrótszych rzęs, od e, tak naprawdę mm, linii, linii rzęs, gdzie one wyrastają, po same końce. Pogrubia, bardzo ładnie wydłuża i też uwielbiam po prostu efekt, który ona daje. W tym momencie już jest na wykończeniu, ale dalej ją trzymam, bo ją po prostu uwielbiam. Kolejna maskara, która myślę jest Ulubieńcem wielu, wielu dziewczyn, które nawet oglądają dzisiaj ten odcinek, e, kultowa już w sumie Lash Sensational, to jest e, maskara, która ma podkręconą szczoteczkę, e, czyli ona tak naprawdę daje nam efekt wydłużenia, e, pogrubienia rzęs, a dodatkowo przepięknie je podkręca i jakby tworzy z rzęs taki wachlarz dzięki temu, że właśnie jest em, podkręcona. E, I oprócz tego, jak widzicie, u góry ząbki są długie, a na dole są krótsze, dzięki czemu możemy uzyskać taki trójwymiarowy efekt. W Lash Sensational ząbki, te szczoteczki były silikonowe, a no i teraz kolejna maskara, która już silikonowych ząbków nie ma, nie ma silikonowej szczoteczki, tylko znowu mięciutka, króciutka, bardzo podobna z wyglądu, jak widzicie, do tej The Colossal Big Shot fioletowej, bo ma bardzo podobne tak naprawdę wykończenie i dają bardzo podobny efekt i obie bardzo, bardzo lubię. Kolejna kategoria to właśnie wydłużenie, tak jak Wam powiedziałam, te poprzednie maskary, które pokazałam, też niektóre z nich miały w swoim jakby działaniu wydłużenie i pogrubienie, ale teraz pokażę takie maskary, które przede wszystkim nam wydłużają rzęsy. Maskara The Colossal Maybelline żółta z czarnym sto procent Black to jest przepiękne wydłużenie rzęs, daje bardzo naturalny efekt, bo właśnie też to mają w swojej jakby formie tusze wydłużające, że mają lżejszą formułę, mniej gęstą niż tusze pogrubiające, dzięki czemu dają przenaturalny efekt. Tutaj mamy maskarę o bardzo podobnej formule, ta fioletowa, tylko po prostu nie jest sto procent black, czyli ta czerń nie jest tak intensywna. No i maskara Colossal Platinum Black. E, bardzo fajna maskara. Zaraz pokażę Wam szczoteczki tych maskar. Pokażę najpierw właśnie tą srebrną. Ona, jak widzicie, ma bardzo gęstą szczoteczkę, e, taką zbitą można powiedzieć, i ona właśnie dzięki temu, że jest taka zbita, pogrubia rzęsy, ale przepięknie je wyciąga do góry, przepięknie je wydłuża. E, bardzo lubię tą maskarę. A tak naprawdę te dwie mają podobne szczoteczki, zresztą zobaczcie sami, podobne do tej poprzedniej. E, to są też szczoteczki bardzo gęste, szczoteczki takie zbite, które tak samo i delikatnie pogrubiają, ale przede wszystkim przepięknie wydłużają rzęsy. Nie będę się powtarzać, bo to samo musiałabym powiedzieć o tej maskarze, tylko ona jest po prostu bardziej intensywnie czarna. To jest właśnie ten sto procent black. Trzecia kategoria to właśnie te maskary wodoodporne. No i tutaj dla przykładu maskara, która znalazła się w pierwszej grupie pogrubiających, bo ona przede wszystkim pogrubia rzęsy, wydłuża je też, ale przede wszystkim pogrubia, no i takim jej głównym zastosowaniem jest właśnie to, że jest waterproof, czyli jest wodoodporna. Maskary waterproof są ok dla osób, które przede wszystkim mają powiekę taką, która mocno się przetłuszcza, no i odbija się tusz na rzęsach. Tutaj wtedy polecam stosować maskary wodoodporne, bo one wtedy tak szybko się nie odbiją na powiece i nie będzie wyglądało to na tyle źle jak przy zwykłej maskarze, która nie jest wodoodporna, czyli prościej się odbije na powiece.
No i tutaj mała wskazówka dla dziewczyn, które używają maskar wodoodpornych na co dzień. Polecam zmywać je porządnymi mleczkami do demakijażu albo płynami dwufazowymi, bo krąży taki mit, że maskary wodoodporne niszczą rzęsy, że maskary wodoodporne osłabiają je i rzęsy częściej wypadają, a tak naprawdę takim głównym problemem osób, które stosują maskary wodoodporne jest to, że używają złych produktów do demakijażu oka, przez co trą za mocno jakimś słabym środkiem do demakijażu i osłabiają rzęsy tym tarciem za mocnym. Do maskar wodoodpornych musimy mieć porządne produkty do demakijażu i wtedy nic nie powinno osłabić nam tych rzęs. I czwarta kategoria to właśnie te maskary kolorowe. Jeżeli szukacie maskar kolorowych, to na przykład Maybelline w swojej gamie Snapscara ma dwa tusze kolorowe, taki śliwkowy i niebieski, także to są takie dwie opcje, ale też inne firmy również mają kolorowe tusze, więc na pewno znajdziecie coś dla siebie. No i maskary kolorowe po prostu mogą zastępować nam zwykłe maskary, tylko dają po prostu innego koloru niż czerń czy jakiś taki brązowo-czarny kolor. Ważną sprawą jest również podkręcenie rzęs przed tuszowaniem. Jeśli mamy rzęsy, które są mega, mega proste, sterczące i one w ogóle się same jakby z siebie nie kręcą, możemy chodzić na lifting e, rzęs i wtedy ładnie sobie je podkręcić. Inaczej nazywa się ten zabieg na przykład trwała na rzęsy. I wtedy to jest zabieg, który u nas mniej więcej utrzymuje się około miesiąca, bo tak naprawdę efekt utrzymuje się do tego czasu, aż nam te rzęsy nie wypadną. Wiadomo, że rzęsy naturalnie się wymieniają, niektóre wypadają, świeżutkie wzrastają, więc dopóki stare rzęsy, które były poddane zabiegowi trwałej na rzęsy, liftingowi rzęs, nie wypadną, to efekt będzie dalej się utrzymywał. Tak to wygląda, ale jeśli nie chcemy skusić się na taki zabieg u kosmetyczki, to możemy same na własną rękę podkręcać rzęsy zalotką. Ja muszę powiedzieć szczerze, że nie jestem zwolenniką metody podkręcania rzęs zalotką. Miałam okazję raz to zrobić, może wtedy byłam jeszcze niedoświadczona, bo to było parę dobrych lat temu, ale miałam nieprzyjemne wspomnienia, ponieważ zalotka mi tak jakby trochę połamała te rzęsy. Za mocno może to zrobiłam i od tej pory jakoś trzymam się od zalotki z daleka, ale wiem, że są dziewczyny, które na co dzień korzystają z zalotki, zawsze sobie podkręcają przed wytuszowaniem i są przezadowolone. Wskazówka tylko, żeby używać zalotki na czyste, oczyszczone porządnie z tuszu do rzęs rzęsy i dopiero później tuszować rzęsy. A jeśli chcemy jeszcze uzyskać taki efekt delikatnie podkręconych rzęs bez liftingu lub bez zalotki, to po wytuszowaniu rzęs można delikatnie palcami przytrzymać sobie rzęsy do góry, tak żeby po prostu one zaschły w takiej pozycji podkręconej do góry. Także tak to wygląda i myślę, że śmiało możemy sobie już teraz z taką wiedzą przejść do praktyki, czyli do nakładania maskary na rzęsy.
Dobrze wiem, że lekcje makijażu oglądają dziewczyny, które malują siebie same, ale także dziewczyny, które w przyszłości chcą być makijażystkami i traktują lekcje makijażu jako taki kurs makijażu, szkołę makijażu. Więc pokażę Wam dzisiaj tak naprawdę moją metodę na to, jak ja sobie tuszuję sama rzęsy, ale też opowiem Wam troszkę, jak ja to robię u klientek, żebyście mogły nauczyć się, bo tak naprawdę tuszowanie rzęs, wiem z własnego doświadczenia, to jest największa trauma dla makijażystek, jak i dla klientek. Klientki bardzo często boją się tuszowania rzęs. To jest taki nasz naturalny odruch, że czasami po prostu zamykamy oko, jak widzimy, że coś do oka się zbliża, jak nie wiem, widzimy muszkę, która do nas leci, to automatycznie staramy się zamknąć oko, żeby ona tam nie wleciała, chronimy bardzo te oczy i tak samo często po prostu ten instynkt taki niefajny pojawia się czasami przy tuszowaniu rzęs, jak maluję inne osoby, to po prostu one, kiedy widzą szczoteczkę blisko oka, to czasami po prostu, po prostu potrafią zamknąć oko. Oczywiście nie mówię, że wszyscy, mały procent osób jest takich, które w ogóle się nie boją tuszowania rzęs przez drugą osobę i wręcz siedzą dumnie i czekają, aż będą wytuszowane. Większość osób uważa tą czynność za niekomfortową. I jak mam klientki, które bardzo tego nie lubią, mówią mi zawsze, że one same nawet jak tuszują sobie rzęsy, to płaczą przy tej czynności, to zwykle po prostu pytam, czy w takim razie nie chciałaby sobie wytuszować rzęs sama, bo ja po pierwsze nie chcę narazić ją na dyskomfort, na łzawienie oczu, na podrażnienie ich, a oprócz tego na jej stres wewnętrzny, że ja jej tą szczoteczkę włożę do oka. Nigdy mi się nie, to nie zdarzyło, żebym włożyła komuś do oka szczoteczkę, no ale wiele osób się właśnie tego obawia. Także dzisiaj pokażę Wam opcję malowania na siebie, jak i opowiem Wam troszkę, jak to robić u drugiej osoby. Myślę, że najlepiej będzie Wam to pokazać na przykładzie maskary Lash Sensational. Ona jest bardzo fajna, ponieważ właśnie jest podkręcona. No i co robimy? Kiedy mamy nową maskarę, taką dość świeżą i niewyschniętą jeszcze, niewykorzystaną jeszcze, to pamiętajmy o tym, żeby ocierać zawsze brzegi szczoteczki o mm, ten jakby słoiczek, o opakowanie, żeby nie było nadmiaru na szczoteczce, bo wtedy ona poskleja nam rzęsy i nie uzyskamy takiego efektu, na jakim nam zależy. Zawsze pamiętajcie o tym, żeby zaczynać tuszować rzęsy od zewnętrznego kącika oka i kierować się do wewnętrznego kącika. Czyli zaczynamy sobie tuszowanie. Ja najpierw robię to delikatnie, tak sobie muskam, zwracam uwagę na to, żeby rzęsy były tuszowane od samego tak naprawdę miejsca ich wzrostu, żeby nie było takiej przestrzeni, bo czasami kiedy dziewczyny są mocno jasnymi blondynkami, mają naturalnie bardzo jasne rzęsy, tuszują same końce rzęs, przez co później przy miejscu wzrostu włosa są białe luki, które wyglądają bardzo brzydko, więc pamiętajmy, żeby tuszować rzęsy od samego miejsca wzrostu, czyli od samej linii wodnej i lecieć sobie do zewnętrznego kącika i wyciągać je do góry. Zobaczcie, porównanie tego oka i tego oka, a jaka jest różnica tak naprawdę już na samym kąciku. Nie mam doklejonych sztucznych rzęs, po prostu uzyskałam taki efekt maskarą. I lecimy dalej.
Najlepiej za dużo nie gadać, tak jak ja dzisiaj bardzo dużo mówię, bo Wam tłumaczę. Normalnie lepiej robić to dość szybko, żeby maskara nie zdążyła zasnąć, żeby jeszcze ciągle była e, dość plastyczna i żebyśmy mogły sobie nią jeszcze troszkę e, popracować. I zobaczcie, kieruję się powolutku do wewnętrznego kącika. E, bardzo lubię właśnie tą maskarę za to, że ona jest taka trójwymiarowa, a szczoteczka jest o różnych długościach włosków, dzięki czemu w kąciku e, wyczesują rzęsy te krótsze włoski, a najdłuższe rzęsy są traktowane przez ten długi grzebień, który wyczesuje te długie rzęsy, a króciutki te małe. No i zobaczcie, tak wygląda, można powiedzieć, taka pierwsza warstwa. Jak komuś wystarczy taki efekt, to super. Ja bym takie rzęsy zostawiła, które mam teraz. Niektórzy lubią mieć grubsze, więc wtedy polecam zrobić tak, że wytuszować jedną, jedno oko, przejść sobie do drugiego i potem wrócić do tego pierwszego, bo wtedy ta maskara pierwsza warstwa troszkę zaschnie i nakładając drugą będziemy już jakby tylko doklejać trochę i pogrubiać te rzęsy. Ale kto nie lubi efektu pajączka, to nie polecam robić to właśnie na kilka razy, tylko zostawić tak, jak za pierwszym razem wyszło, żeby już nie poprawiać. Także ja górne rzęsy uwielbiam tuszować właśnie tą mas- maskarą podkręconą, ale podkręconą szczoteczką ciężko maluje mi się dolne rzęsy. Często powstają mi plamy, robią mi się kropeczki, więc sięgam po inną maskarę do dolnych rzęs w, tej, w tym dzisiejszym odcinku. Tak po prostu pokażę Wam najlepiej, bo tak jak mówię, ta jest super do górnych, ale ja dolne mam bardzo słabe, bardzo cienkie i ona tylko po prostu brudzi mi te dolne rzęsy. Więc do dolnych rzęs użyjemy sobie Platinum Black, Colossal, srebrny. To jest ta gęsta szczoteczka i nią zdecydowanie prościej będzie mi wytuszować moje cienkie, takie liche dolne rzęsy, bo naprawdę ja mam słabe dolne rzęski. Nie mam się za bardzo czym pochwalić. No i zobaczcie, jak optycznie tusz potrafi nam powiększyć oko. Spójrzcie na moje prawe oko i na moje lewe oko. Teraz też na przebitce widzicie z bliska, jak to wygląda. No naprawdę moim zdaniem różnica jest przeogromna. I są dziewczyny, które na przykład nie lubią używać tuszu do rzęs, czego ja w ogóle jakby nie rozumiem, no bo naprawdę tusz do rzęs tak otwiera oko, tak zmienia spojrzenie, że dla mnie tusz jest naprawdę niezbędny. I na drugim oku pokażę Wam tuszowanie rzęs bardziej jakby ze strony na kimś, no i użyję innej maskary, żebyście mogły zobaczyć inne wykończenie. Użyjemy sobie teraz The Colossal Big Shot, czarna, czarno-złota i zaczynamy malować. Jak mamy klientkę, która siedzi przed nami i jej tuszujemy rzęsy, to polecam poprosić ją, żeby patrzyła tak jakby miała wzrok nie na sam dół, ale tak trochę niżej, nie przed siebie, tylko wzrok tak troszkę opuszczony w dół. Wtedy najprościej jest po prostu dojść do rzęs i robię w ten sposób, że klientka po prostu patrzy sobie tak troszkę niżej i ja zaczynam jej tuszować rzęsy. Jeśli klientka jest kumata, nie boi się tuszowania rzęs i jakby nie jest przestraszona tą czynnością, to możemy prosić ją o delikatne mruganie, wtedy to nam ułatwi dojście do tych krótszych rzęs. Ale czasami klientki jakby już są tak zestresowane samym tuszowaniem, że Nie musimy je o to prosić, po prostu same możemy sobie szczoteczką dojechać do rzęs. Jeśli mamy panią z opadającą powieką lub panią w wieku, jak to się mówi, eleganckim, czyli panią w wieku dojrzałym, możemy podnieść sobie powiekę, jeśli jest opadająca, i wtedy zacząć tuszować w ten sposób, żeby nie ubrudzić sobie wcześniej wymalowanego cieniami oka. To wtedy bardzo ułatwia, bo ten wał skóry, który opada już w pewnym wieku, albo po prostu u niektórych młodych dziewczyn, które mają tendencję do opadającej powieki, możemy sobie naprawdę ułatwić tuszowanie, podnosząc powiekę. Jak dotkniemy raz i nie będziemy jeździć po oku, to nawet nie zdejmiemy jakiegoś dużego nadmiaru cienia, raczej nic nie powinno się w makijażu zniszczyć. No i kochani, zobaczcie, jaka jest różnica. Na razie oczywiście nie wytuszowałam jeszcze tutaj dolnych rzęs, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Użyłam w sumie tuszu z tej samej marki, a mimo wszystko naprawdę różnica górnych rzęs po jednej stronie i po drugiej jest jak dla mnie ogromna. Ja powiem szczerze, że mi bardziej podoba się ten efekt, taki bardziej rozczapiżonych rzęs. Tutaj faktycznie widać bardziej pogrubienie tych rzęs. Tutaj zdecydowanie jest wydłużenie, też są troszkę pogrubione, ale nie jest to tak mocno widoczne jak po tej stronie. Wytuszuję sobie jeszcze dolne rzęsy na jednym oku i pokażę Wam już taki efekt przed i po z dwoma różnymi efektami makijażu rzęs. Po wytuszowaniu, tak jak powiedziałam, możemy sobie przytrzymać te rzęsy do góry, żeby one tak zastygły. Moje już zastygły, ja lubię taki efekt, moje rzęsy nie są bardzo proste, więc u mnie wystarczy, kiedy je po prostu wytuszuję. No i czasami jeszcze często dostaję pytanko, na przykład: Klaudia, polecasz bardziej tuszę z szczoteczką silikonową czy z szczoteczką z miękkimi włoskami? I słuchajcie, tutaj sprawa jest bardzo, bardzo, bardzo indywidualna. U mnie to na przykład zależy też czasami od marki, od danego tuszu, ale zdecydowanie częściej stawiam na szczoteczki z włosiem miękkim. Średnio lubię silikonowe. Chyba jedyną szczoteczką silikonową, którą lubię, to jest właśnie Lash Sensational, ta fioletowa, którą widzieliście. Tak, to raczej jednak szukam szczoteczek z włosiem mięciutkim, ale wiem, że są dziewczyny, które są zwolenniczkami tuszów z, z silikonową szczoteczką, lubią tylko takie. I to jest, jakby wiecie, zrozumiałe. To też wszystko zależy od tego, jakie mamy rzęsy. Czy mamy grube rzęsy, czy mamy miękkie rzęsy, czy mamy cienkie, czy twarde, czy mamy gęste, czy rzadkie. To wszystko ma znaczenie, jaką po prostu szczoteczką nam się te rzęsy maluje prościej, wygodniej i jaki efekt nam się podoba. Także nie ma jednej zasady, że powiedzmy dla rzęs cienkich, rzadkich polecam taką szczoteczkę, a dla rzęs grubych, gęstych taką. To po prostu jest kwestia indywidualna i pewnie w książkach znaleźlibyśmy taką informację, co jest dla jakich, ale uważam, że tutaj chodzi o taki nasz komfort, naszą wygodę, no bo powinno nam się przyjemnie wykonywać makijaż. Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny, że czegoś się dowiedziałyście, że troszkę Wam ułatwiłam sprawę, że poznałyście różne rodzaje szczoteczek. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejny czwartek w kolejnym odcinku.